A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, wykorzystam wasz pomysł, żeby uwolnić Katalonię i zobaczymy, jak wyzwolona Katalonia zmieni losy Europy. Żeby to zrobić, musimy sobie wejść na Hiszpanię, następnie uwolnić wasala i tutaj możemy sobie wybrać, żeby po pierwsze grać jako wasal, a po drugie tutaj mamy już Katalonię, która ma tutaj 3 prowincje. I proszę bardzo, moi drodzy, mamy Katalonię, mamy stolicę w Barcelonie. Jestem ciekawy, czy coś w tym ugramy. Od razu sobie poprawię relacje, a bo my jesteśmy wasalem dalej, tak? Ale dałem, żeby uwolnić. Ale dobra, dobra, w razie czego możemy zawalczyć zawsze o niepodległość, to też może być ciekawa opcja. Więc na razie sobie poprawię relacje z Francją oraz Hiszpanią. Będziemy na pewno chcieli sobie podbić Andorę. Potrzebujemy dużo punktów do rozwoju, więc lecimy wszystko w badania. No na samym początku raczej tej wojen nie będziemy toczyć, najpierw sobie porozwijam państwo. A jeżeli chcecie, moi drodzy, żebym zrealizował wasz pomysł, to hashtag pomysł na odcinek. Wtedy sobie coś wybiorę i nagram. Na razie może podatki zmniejszę, bo chyba tak, tutaj są mocno niezadowoleni ludzie, więc trzeba po prostu niskimi podatkami zachęcić do życia. Jak będziemy mieli jakąś tutaj, jak będziemy mieli jakiś pieniądz na razie, to będziemy inwestować tutaj w Barcelonę, żeby rozwijać prowincję. Dobra, możemy sobie już odpalić normalnie podatki. Zarabiamy 938, więc całkiem, całkiem. Postaramy sobie zjeść Andorę. No tutaj chyba tyle wojska styknie. Możemy wezwać Hiszpanię w sumie na pomoc, ale raczej nie będzie takiej potrzeby. Dokładnie. Więc bierzemy sobie Andorę i szczerze, ja bym tutaj jakby się nie zatrzymywał. Lecimy od razu na Monako, które też tutaj podbijamy. Dobra, i trochę ludzi tu nam zeszło, więc tyle wystarczy. Myślałem, że może jeszcze możemy się pokusić o Maltę, ale na razie niech tyle styknie. No już tysiaka zarabiam, więc całkiem nieźle. Możemy sobie jeszcze Maltę zająć, możemy tutaj Cypr zająć i później zobaczymy, co się uda. Oczywiście naszym celem jest tutaj, żeby się wyzwolić i przejąć tutaj całą Hiszpanię. Może też nawet podbić Portugalię, może sobie wejść trochę do Afryki. Zobaczymy. Niemcy i Francja się biją. O, Polska zjadła dużą część Ukrainy. Dobra, mamy 10 koła armii. Ty, nawet spoko się gra tą Katalonię. Myślałem, że będzie o wiele ciężej, ale widzę, że nie jest aż tak źle. Pytanie, czy damy radę z tą Maltą. Oni mają, aha, sojusz z Gibraltarem, ale raczej to nie jest istotne. Dobra, bierzemy i tyle. Mam jeszcze 8000. Ja bym się pokusił o ten Cypr, żeby trochę mieć dominację. Dobra, na Morzu Śródziemnym. I szybko te wysepki sobie poprzejmować. I Cypr, moi drodzy, też jest tutaj kataloński. Więc bardzo dobrze, bardzo miło i sympatycznie. Już mamy 101 miejsce i faktycznie, no, że tak powiem, jest spoko. Myślałem, że będzie gorzej. Też na Bałkany w razie czego możemy się nieco wepchnąć. Też jestem ciekaw, czy tutaj... O, właśnie. Hiszpania ma wojnę, moi drodzy, z Wielką Brytanią. I w sumie moglibyśmy poczekać na dobry moment, że jak tutaj Brytyjczycy gdzieś się wbiją, to postarać się właśnie pojechać, bo widzę wszystkie jednostki hiszpańskie, widzę ile mają jednostek i to wcale nie jest tak dużo. No oni teraz gdzieś tutaj chcą wypłynąć chyba. No zobaczymy, co chłopacy będą chcieli ogarnąć. A ja bym, moi drodzy, się pokusił, żeby wlecieć właśnie trochę bardziej w Afrykę. Nawet nie wiem, czy nie podbijemy sobie Tunezji. No potrzebujemy tereny, potrzebujemy pieniądze na to, żeby te większe kraje pokonać. 15 koła armii, szczerze, nie wiem, czy to da radę, bo Tunezja może wcale nie być taka słaba.
Cyk, cyk, dobra, stolicę mamy. Tu się wbijamy. Tu już mają chyba pustynię. Okej, dobra, daliśmy radę, z tego co widzę. Tunezja nasza, tylko chyba całej nie będziemy mogli wziąć. No niestety nie, ale to innym razem weźmiemy resztę. Na pewno zdobyliśmy ciekawe tereny, które to jak tutaj poasymiluję, to będą dawały jakiś tam fajny zestaw golda. Tylko to, że Brytyjczyk tutaj tak średnio atakują, tutaj wysyła takie 3000, to sobie Hiszpania na luzie z tym poradzi. Ja bym wolał, żeby coś ich potężnie zjadło tutaj, albo chociaż żeby stracił, nie wiem, mega dużo jednostek. Sobie inwestujemy tutaj w Barcelonę. Będziemy też sobie w wyspy inwestować, jakąś tam Maltę i tak dalej, żeby ekonomia nam skoczyła. Bo już nawet nieźle zarabiamy. Portugalię byłoby fajnie podbić, tylko problem z Portugalią, że ona jest dosyć silna. To nie będzie takie proste. O, tu jakie ładne armie możemy wystawić. Dobra, 5 koła tutaj raczej wystarczy na luzie. Więc musimy rosnąć w siłę w Afryce, po prostu. Nawet tutaj tą Algerię dojechać. Oho, no właśnie, kurde, myślałem, że tutaj bardziej zadziała ta Wielka Brytania. Dobra, 100 tysięcy złota mamy. Najważniejsze będzie tutaj wybrzeże zająć. Więc w sumie tutaj potrzebuję najwięcej wojska. Już więcej nie mam. A możemy wezwać Hiszpanię. Może Hiszpania co nieco pomoże? Zobaczymy. Chociaż żeby trochę tam wojska wytracili. Dobra, 200, 1700, tysiak. Okej. Najważniejszy jest tutaj ten teren. Na pustyni tam na luzie. Ważne, żeby tutaj się przebić. <gasps> Co jest? Dlaczego Hiszpania mnie atakuje? Ej, czemu? Ty czemu? Ja wypowiedziałem wojnę Hiszpanii niechcący? Co się stało? Ej, chyba coś zepsułem, widzowie. Czekajcie, nie no, trzeba wczytać grę, bo ja... <laughs> Co ja zrobiłem w ogóle? Oni dalej mają wojnę. A czekaj, a oni nie mają sojuszu? Wezwij sojusznika, czyli wzywam Hiszpanię. Ej, czemu ja mam wojnę z Hiszpanią nagle? To jest coś zepsute chyba. No ale ta gierka ma dużo bugów. Ej, ale dziwnie, mega dziwnie, widzowie. A spróbujmy sobie normalnie wypowiedzieć wojnę. Tak o, po prostu. No i teraz nie mamy wojny z Hiszpanią. Na razie wszystko pięknie, miło i sympatycznie. Wejdźmy sobie do stolicy. Front trzyma, tutaj co nieco atakują. Dobra, stolica nasza. Kurde, trochę za dużo tu jednostki się robi. Ale tu można zrobić tak, połączyć te dwie armie, żeby tutaj zaatakowały. Tutaj wysłać sobie połowę. Tu zrobić tak, tak, tak. Tutaj też wysłać armię. Tu chłopaki niech idą do przodu. Oj, dobra. Hyc, armia rozwalona. O, tu się odbiłem. Oj, oj, oj. 20 jednostek, coś czuję tutaj 20 jednostek, że zaraz mi się tam pięknie rozleją. A jednak się nie rozlali. Ciekawe. Południe zajmujemy. No już chyba malutko, po 70, po 40, 150, dobra. Tak na styk w miarę się udało. Troszkę ryzykownie. Dosyć taka istotna wojna, dobra. Zobaczmy, ile będziemy mogli wziąć, bo mamy 72 punkty, więc oczywiście wybrzeże bierzemy, bo jest tutaj najlepiej ogarnięte. No i to już takie prowincje. A, już tutaj więcej nie mogę. Dobra, to tak, to weźmiemy jeszcze. No i oni tutaj same prowincje po jeden będą mieli. Więc ładne tutaj wybrzeże mamy. A mi najbardziej to ten, zszokowała ta Hiszpania. Asymilujemy, tapujemy, tapujemy. No ta Hiszpania dalej się bije z Wielką Brytanią dalej. Jak ta Wielka Brytania wygląda? A, <laughs> średnio.
Mamy już powoli w rankingu gonimy naszego kolegę hiszpańskiego. No ale Hiszpania sobie tutaj nieźle radzi. No ale Wielka Brytania się obroni. Boty, pamiętam, że zawsze było tak, że za mało wysyłali jednostek na desanty. W sumie fajnie, że Hiszpania i Francja są zajęte wojnami. W ogóle czekaj, Hiszpania 33 miejsce, my 22 po asymilacji terenów. Spoczko, spoczko. Fajno, fajno. Ale to się wydawało mega proste, wam powiem. Dobra, możemy spróbować teraz tutaj nieco ogarnąć jednostek i ruszyć, moi drodzy, na Marokko. Myślę, że 50 koła armii na luzie styknie. No ile już mamy armii? 40 koła. To byśmy dali chyba radę już zawalczyć o niepodległość. No w teorii jesteśmy silniejsi niż Hiszpania. Ale to zawsze teoria. Nawet jakieś tam 5000, no tutaj, ty nawet, ty patu! Esunia, oni się nawet nie dali rady przebić tutaj. Podzielimy sobie jednostki, cyk, tutaj jeszcze zapraszamy. Tutaj trzeba pamiętać, że będziemy mieli kawałek Gibraltaru do przejęcia. Znaczy tutaj no ten cypelek taki hiszpański, po stronie afrykańskiej. No i piękne wybrzeże Afryki mamy, moi drodzy. Weźmiemy coś takiego, no najbardziej na tym wybrzeżu, bo tutaj są takie prowincje po 7-8 gwiazdek, to jest najważniejsze. Już nie będziemy ich tak zjadać do końca. Coś tam mają jakiś dostęp do wody. Mamy tutaj 36 koła, wysyłam to na Barcelonę, żeby sobie tam to stacjonowało. Nawet tutaj zrobimy jeszcze zaraz, jak będzie hajs, obóz zaopatrzeniowy, żeby ta armia tam nie kosztowała prowincji. Właśnie utrzymanie może armii sobie zainwestujemy, tylko jeszcze tutaj tak do 15 i tutaj w utrzymanie armii pójdziemy. No to się przyda, to bardzo. Musimy jeszcze zasymilować Afrykę, <laughs> ale Katalonia, taki napis, co nie? No Turcja wjechała w Grecję, Królestwo Polskie w ogóle powstało. Czesi, Włosi, coś tu się dzieje, Węgrzy, Szwecja w Wielkiej Brytanii. Inflacja już nas gania, więc tak, tutaj na pewno trzeba by o 6 koła akurat, by byłoby spoko. Teraz przydałoby się tutaj zmobilizować armię, bo oni tutaj w sumie muszą zająć tylko jedną prowincję i sobie stać. No to tak zróbmy tak jedenastkę tutaj. Tutaj zaczniemy teraz w Afryce kolejne jednostki rekrutować, żeby wysłać do Barcelony. To może być duża armia, no. Patrzcie tu, tu jest 100 tysięcy wojska w sumie mamy na Hiszpanię. I dobra. Hiszpania 30 miejsce. Po prostu co, wypowiadamy im wojnę. Wypowiadamy wojnę, no bo też chcemy jakby Hiszpanii sobie zjeść. Nie tylko się wyzwolić od nich, tylko mapa ucieka. Dobra, dawaj tutaj, tutaj. Dobra, dam jakieś dwa koła, <laughs> tutaj też 41, to jest mega armia. Tylko trzeba uważać, bo tutaj Hiszpania zawsze powoduje to, że trzeba się mega tutaj rozlać na tych prowincjach. Idziemy w stronę Madrytu. Okej, jest dobrze. Tutaj jednostki mogę tak bardziej rozlać. Zobaczmy, czy wejdziemy na Madryt, mając tam 9 koła. No tutaj Hiszpania na pewno też jest trochę wymęczona tą wojną z Wielką Brytanią, więc to jest na taką naszą korzyść, bo ciągła rekrutacja jednostek, no to gdzieś tam boli, boli, boli. Te później prowincje się buntują, no i mają mniejszy zasób ludzki. Jak chcemy coś tam znowu zrekrutować, to już jest coraz mniej tego. Dobrze, front jest stabilny, łatwiutki temacik, moi drodzy. Nawet w sumie bez większego problemu to jeszcze możemy się zdesantować na Ibizę. Hiszpanię wyrzucimy gdzieś na jakieś wyspy po prostu. No bo raczej będziemy mogli wziąć wszystkie tereny, chociaż trudno to powiedzieć. Dobra, tu się udało. Tu jeszcze proszę się rozlać i tutaj dwie prowincje. Dzięki, nara 98%. Dobra, bierzemy na pewno te wysepki tutaj.
Na pewno tutaj tą część afrykańską. I tutaj zobaczymy. Postaramy się ich odciąć od morza. 13 punktów. Dawaj, Madryt im zakosimy. Wysyłamy żądania. No i gitara. Mamy mega minus, to dawaj te wszystkie jednostki do Barcelony. Trochę tam straciłem tych jednostek, ale zobaczymy, czy jak będą stać na tym, na punkcie zaopatrzeniowym, czy w ogóle będziemy coś zarabiać, czy tak średnio. Coś zarabiamy, mając 80 tysięcy wojska. Hiszpania postanowiła teraz sobie wjechać jeszcze we Włocha, żeby trochę sobie zrekompensować chyba brak terenów. Spoczko. No tutaj utrzymanie wojska polecimy jeszcze sobie. Chociaż dobra, nie potrzebuję aż tak dużo tej armii wystawionej w razie czego. Wywalę sobie te 41 tysięcy. No i zaraz sobie wszystko tutaj zregenerujemy. No i teraz asymiluję tereny. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. O, Królestwo Polskie jak wjechało w Niemca. Nice. Serbia też urosła. Paragwaj tutaj atakuje, widzę Brazylię. Wielka Brytania się obroniła, Francja jeszcze stoi. Ale my byśmy jeszcze raz spróbowali tą Hiszpanię. No wiadomo, teraz będzie łatwiej niż wcześniej. To naturalna rzecz. Chcemy zjeść tutaj całą Iberię. I też Portugalię z czasem zjemy. No lightowo, lightowo, moi drodzy. Jakoś tak miło i przyjemnie. Ta Katalonia, myślałem, że będzie szczerze trudniej, ale te nasze pierwsze podboje były dosyć mądre, że tak powiem, delikatnie, skromnie. No i Hiszpania coś próbuje się bronić, no ale wiadomo, raczej nic tu nie zdziała. Właśnie dobre było to, żeby zająć najpierw te państwa miasta, później się wbić w słabszą Afrykę. O nie, co wy robicie taką wielką armią tutaj? Zarąbali mi, moi drodzy. Andorę. Pyk, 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 pyk i pyk. Zaraz Hiszpania spadnie z rowerka mocno. No, całkiem, całkiem. Katalonia, moi drodzy. A Hiszpania aktualnie istnieje tutaj. Ma dalej wojnę z Włochami, 137 miejsce. Tego wojska nie rozwiązuję, bo jeszcze dalej zarabiam pieniądze, ale sobie ich wyślę tutaj sobie na stronę portugalską. Ale tutaj na czerwono mamy stabilność. Uuu, Gibraltar nas zaatakował, moi drodzy. No way. Co jeszcze? Palestyna, Palestyna, no nieźle. Oni będą się chcieli desantować czy coś? Nie wiem. Tak czy inaczej Gibraltar przestaje istnieć, jeżeli chodzi o wolny jakiś tam kraj czy coś. No a Palestynę sobie też możemy zjeść, czemu nie? Tutaj będziemy mieli kawałek. Odbijamy Ziemię Świętą, widzowie. Ziemia Święta, let's go. O, tutaj się wbili, okej. My tutaj, witam. Jeruzalem, proszę bardzo. Mamy trochę tutaj terenów. Wielka Katalonia odbiła Ziemię Świętą. Już w ogóle szóste miejsce mamy na świecie, więc nieźle idziemy do przodu. Kwestia, czy my pojedziemy tą Portugalię, bo Portugalia bardzo długo siedziała cicho. Zobaczmy w ogóle na ich tereny i miejsce. No mają niby 21, więc nie są wcale tacy słabi, ale zobaczymy, może oni jeszcze z Maroko tutaj walczą. Okej. Może nie będzie aż tak źle, może nie będą mieli tak dużo jednostek na kratkę. Może to nieco oddelegowali, ale zobaczymy. Atakuje od północy, jakieś 14 koła pływa, więc tutaj chyba się rozbija to 26. Zobaczymy, co tu się wydarzy. O, 14 koła, o, 14 koła. No, 14 koła się tam rozbija, 26 koła. Jeszcze szybka rekrutacja. Dobra, więc tam luźno. Tutaj próbują się... O, tam się można stali, dobra. Nieco rozlać. Właśnie tak sądziłem, że z Portugalią nie będzie aż tak prosto, ale postaramy się tutaj wbić się szybko na stolicę. Oj, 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 oj. Nie jest kolorowo. Dobra, te jednostki pokonane. To jeszcze oczywiście będzie teraz ganianie, ale wyłapujemy ich gdzieniegdzie.
Ej, czemu 58 tylko procent? Gdzie jeszcze Portugalia ma tereny? Nie wiem. Znaczy mają tu jakieś tam wysepki, ale gdzieś chyba jeszcze coś muszą mieć. My i tak bierzemy po prostu tą część i tyle. A, bo Portugalia się tutaj w Afrykę trochę, że tak powiem, weszła. Francja jak tutaj walczy o życie. Ej, co to jest? Co to jest? Co to za państwo jest? Republika Nowogrodzka się uwolniła, bo tu Stany Zjednoczone. Rosja się bije tak, z rebeliantami, z Ukrainą, ze Stanami, z Turcją. A, Turcja została zjedzona przez Iran. No nieźle. A, nie ma Chin. A, no to nieźle. Właśnie, jak tam ranking? Pierwsze Stany, drugie Indie, trzecia Japonia, czwarta Indonezja, Polska i Katalonia. To nieźle, nieźle. My sobie możemy jeszcze taką dominację w Afryce zrobić. Takie, że tak powiem, kolonizacja Afryki Północnej, żeby tutaj jakby to powiedzieć, przejąć władzę. O! Arabia Saudyjska nas zaatakowała. Chcą nas bardziej wpuścić na Bliski Wschód, na to wychodzi. Oj, a tutaj co tak średnio z tymi terenami? Musimy tutaj zakończyć szybko temat, w razie czego ruszyć na pomoc. Oni chcą ziemię świętą odbić. To jest ta, krucjata. Daj tą Libię. Zabieramy co wartościowe w miarę. O, ładnie nawet wygląda. Mógłbym te tereny wziąć jeszcze, ale nie. Albo coś takiego. No, tak żeby było ładnie. Ładną granicę robimy. Jeszcze musimy sobie zrobić port, tu już włączymy asymilację. A, bo oni tam plądrują te tereny aktualnie. I tam zbierają wojsko. Całkiem spore. O, właśnie, jest atak. <gasps> 16 koła! To niezłe liczby. No i się tam przebili już. Tutaj jeszcze, no wale desanty na Jerozolimę. I leci tutaj 28 koła już. No i tu zaraz będzie ładna armia. 40 tysięcy jednostek. Więc odbijamy tereny. Oni się tutaj ciągle desantują, ale chyba już te największe ilości armii już wykorzystali. Oni się nie desantują, bo mają bliżej, no. Tak trzeba będzie tutaj stać. Dobra, ale ta armia może sobie działać. Starać się tutaj wbijać drogą lądową. O, ty nawet coraz więcej, coraz więcej. Kataloński oddech muszą poczuć. Cyk, cyk, cyk. Tylko z nimi też tak nie chcę się za bardzo bić. Wolałbym sobie zjeść Egipt i tyle. Nawet byśmy mogli już tutaj pokój podpisać, że za karę oddaj trochę prowincji i tyle. No, a ja bym się skupił na Egipcie. Wtedy byśmy mieli tutaj połączenie i całą tutaj Afrykę Północną mieli. Turcja mi wypowiedziała wojnę? Czy oni są poważni? Gdzie oni płyną w ogóle? Oni się tutaj desantują, w Portugalii. Giga pomysł. No, Turcji podziękowaliśmy, bo mi się nie chce z nimi klepać. Co prawda Egipt ma tutaj jakieś 13 koła, no ale ja mam więcej. Więc zaczynamy tutaj atak w sumie z dwóch frontów. Chociaż nie wiem, czy tutaj będę atakował od wschodu. Tam sobie chyba będę po prostu tak trzymał armię. No i tutaj coś się wbili na południe, no trochę terenów zajęli. Oj, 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 okej. Aha, na plecy chcą się wbić. Tutaj zaatakowali, tutaj się odbili, okej. Trochę się jednak tutaj ruszymy. Wchodzimy powoli na Nil, a Nil to zawsze są spoko tereny. Jak zabierzemy im Nil, to już nie będą mieli gdzie właśnie rekrutować jednostek za bardzo. O, piątkę jeszcze tutaj, kurde. Dobra, wbijam się na stolicę, stolica też padła. Teraz tutaj robię jakieś desanciory. Dzikie desanty. No i możemy iść na południe sobie spacerkiem na luzie. Przejmujemy Nil. Powoli do przodu. Cyk, cyk, cyk. Powiem, że na Age of History 2 trzeba bardziej się skupić, szczególnie na tym froncie. Hyc, hyc, hyc. I co, tak prosto kąta sobie Zrobimy, jeżeli chodzi o granicę, albo nie. Najważniejsze to jest to połączenie lądowe od północy, ale chyba już jesteśmy takim krajem, że co podbijemy, to już możemy zabrać. Tak. No i moi drodzy, proszę bardzo. Wielka, piękna, potężna Katalonia, która nie dość, że stworzyła swoją potęgę, nie dość, że podbiła całą Afrykę Północną, wyzwoliła się z okowów Hiszpanii, ją podbiła. Nieźle, nieźle. Nieźle, nieźle, mi się podoba. Drugie miejsce na świecie, ale czekajcie, dużo brakuje? Nie, nie dużo brakuje. A gdyby tak jeszcze zasymilować te tereny. O, jeszcze na koniec, moi drodzy, Indie nam wypowiedziały wojnę. A nie, to nie Indie, to N-word. Państwo na N. Kurde, kurde, pieniędzy nie ma, muszę wziąć pożyczkę. Tu Jordania zaatakowała, chce się rozlać. 37 ludzi im zostało, pyk, nie ma ich. O, jeszcze Grecja mi wypowiedziała wojnę, no nieźle. Co wy teraz agresywni się teraz wszyscy zrobiliście? Mali agresywni, jakieś chihuahua normalnie mnie atakują. No i moi drodzy, po asymilacji, lekkim rozwoju wchodzimy na pierwsze miejsce, czyli Katalonia oficjalnie, moi drodzy, zjada Stany Zjednoczone ekonomicznie, ekonomicznie, ekonomicznie. Populacyjnie mają więcej, ale to wiadomo, jak to wygląda. Pięknie. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.